A jaki był twój zamysł na relację?
Znaczy powiem tak, ja szczerze muszę powiedzieć, że ja tam nie poszłam do programu, żeby znaleźć sobie miłość, tak? Yy, ja jestem osobą wymagającą, ja nie będę tego ukrywała. Ja wymagam od siebie, ja wymagam od innych. Wiadomo, też nikt nie jest idealny, ale ja mam swój, swój, swój wybrany, można powiedzieć, taki no, rodzaj mężczyzny. Raczej nie, raczej nie spodziewałam się, żeby ktoś taki się trafił, a dla mnie wygląd to nie wszystko. A się też absurdalny, absurdalną rzeczą <laughs> jest też to, że może ja też tam wyszłam na taką osobę, o, która ma tylko wygląd do jakby zaprezentowania, tak, ale no niestety, no jakby ym, ja jakby już wiedziałam, że od początku no muszę troszeczkę grać y, taką ym, a troszeczkę taką głupiutką, bo wiedziałam, że to każdy łyknie. A jakbym była po prostu osobą taką wypowiadającą się, to raczej wątpię, żeby spośród innych osób, które też widziałam, że też jakby inne te osoby też yy, starały się w- wypadać śmiesznie i tak dalej, no to no to po prostu mogę zostać w ogóle niepokazana, tak? Yy, no i tak mówię, no i tak poszłam sobie na już taką strategią, żeby po prostu się pokazać i przez to też, że moje zamierzenie było takie, że nie, nie chciałam tam znaleźć sobie miłości, nie chciałam przede wszystkim przed kamerami się otwierać, pokazywać sw- swoich prawdziwych y, y, jakichś takich y, namiętności. Nie chciałam tego w ogóle pokazywać, mm, więc dlatego się mocno dystansowałam. Też szybko weryfikowałam to, jak mężczyźni postępowali wobec dziewczyn. Dla mnie to było po prostu absurdalne. Ja bym sobie w życiu na takie coś nie pozwoliła w, w programie, więc myślę, że szybko zostałabym <laughs> wyeliminowana. Ja i dlatego mówię, ja wiedziałam, że po prostu mam tutaj postawić na totalnie na swoją osobowość, a nie na budowanie głębszej relacji. Zresztą w ogóle myślę, że nasz sezon był taki, że niestety ciężko jest tam o prawdziwą relację i one non-stop się zmieniają. Także tak sobie stwierdziłam, dlaczego ja miałabym być prekursorem tworzenia e, jakiejś tam relacji. I jeszcze to był początek e, jakby programu, tak? No później wyszła Agata i po prostu ona wzięła odpowiednio sprawy, e, tak zainicjowała, że mm, jakby... Zresztą można obejrzeć, o, o, oglądając teraz te y, o, odcinki, tak? No można zobaczyć, że tutaj Agata wzięła po prostu jakby Kubę y, za, za fraki, tak? I no i dobra, no jeżeli ona się czuje z tym okej, no to no i nic, nic mi do tego, tak? Ale na przykład ja też muszę powiedzieć, że mm, no tak z jednej strony najłatwiej, tak, sobie y, się tutaj zbudować więź, tak? Poprzez jakieś takie właśnie przytulania, y, jakieś takie czułe słówka, y, bądź też no, poznawanie totalnie siebie od, od, od środka, tak?
No ale ty też, Ola, przytulałaś się do Kuby, bywałaś o niego zazdrosna nawet w pewnych momentach.
E, no tak, znaczy może, kurczę, no to też się może powiedzieć, że to była taka prawdziwa zazdrość. Słuchajcie, ja, ja nie jestem w stanie przywiązać się do osoby w kilka dni.
Słuchajcie, no jakby mm, dla, dla mnie to po prostu było zaznaczenie terenu. Na, te, na takiej y, zasadzie, tak? Ym, no na pewno muszę powiedzieć, że niektóre sytuacje wywoływały we mnie jakąś tam odrobinę pewnych y, takich emocji, ale to nie było takie na poważnie. To nie było takie na poważnie, tak? No dziwnym trafem raptem by było, yy, no jesteśmy tylko ludźmi, no mamy, no mamy w sobie emocje, tak? U nas też z Kubą może szybko się ta relacja y, jakby roz, rozwinęła też, ale my się z Kubą nawet y, nie całowaliśmy. Ja, ja zresztą, tak jak powiedziałam w programie, y, w, w rozmowie z Kubą, jak byłam, to było w nocy, że absolutnie nie ma mowy, że ja pierwsza pocałuję Kubę, no bo to jest nawet wykraczające już na tą porę teraz z jakby takich moich pewnych zasad. Y, I też może trochę ciągę z tyłu głowy miałam pokazane tak. Chciałam po prostu też, żeby to było wszystko prawdziwe, tak? Ja, ja też mam to, to w zwyczaju, że to mężczyzna y, stara się o mnie, a nie na odwrót. I wiem, że te, wiem, że zasady w programie no, są różne, ale też u nas trafili się tacy y, mężczyźni, gdzie na pewno to jest zauważalne y, w innych sezonach, że u nas nie chcieli się sparować po prostu z, y, jako, jako, jako koleżanka. No może też takie było parę takich sytuacji, ale bardziej już każdy szukał kogoś dla siebie, y, żeby później ewentualnie, znaczy żeby w ogóle móc dobrze spędzić po pierwsze ten czas w hotelu, a po drugie, żeby może następnie to się przerodziło w jakąś relację, tak? Nikt nie chciał na dłuższy czas spędzić y, z sobą czas, jeżeli aha, dobra, to jest dla mnie tylko koleżanka albo kolega, tak?